Dzień dobry, Jan Morbiato, NN Investment Partners TFI. To nasz trzeci podcast w cyklu Finanse po godzinach. W tym roku pod koniec czerwca jest jeden temat tak gorący jak pogoda za oknem, to pracownicze plany kapitałowe, w skrócie PPK. Lada chwila, bo od 1 lipca pracodawcy zatrudniający co najmniej 250 osób będą mogli podpisywać umowy o zarządzanie PPK. Wiele wskazuje jednak na to, że sporo firm nie zrobi tego od razu. No i to właśnie dla tych niezdecydowanych przygotowaliśmy ten podcast. W tym odcinku porozmawiam z Mirosławem Tarczoniem i Ireneuszem Chwazikiem. Obaj pracują w NN Investment Partners TFI. Mirek Tarczoń zajmuje się sprzedażą PPK, a Irek Chwazik odpowiada za część kwestii operacyjnych związanych z obsługą uczestników funduszy. Zapytam ich m.in. o to, na co zwrócić uwagę przy wyborze zarządzającego PPK, z jakimi trudnościami w związku z wprowadzeniem PPK mogą się spotkać pracownicy działów HR, czy w jaki sposób podmioty zarządzające PPK odciążą działy HR w firmach. Są już ze mną Mirek Tarczoń i Irek Chwazik. Cześć panowie.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od takich spraw porządkujących ten temat PPK. Po co w ogóle one są? Dlaczego rząd zdecydował się wprowadzić takie rozwiązanie?
To jest bardzo dobre pytanie. Patrząc na to, jak w ogóle wygląda sytuacja demograficzna w naszym kraju, jakie prognozowane są stopy zastąpienia dla przyszłych emerytów, jak mało osób zdecydowało się w naszym kraju na oszczędzanie na dodatkową emeryturę, jak niskim zainteresowaniem cieszą się produkty trzeciofilarowe, no jedynym słusznym rozwiązaniem jest wprowadzenie takiego produktu, który przymusza ludzi do oszczędzania. Stąd też pojawiły się pracownicze plany kapitałowe, które przenoszą też ciężar oszczędzania z pracownika na pracodawcę, który, jak wiemy, finansuje część wpłaty. Dzięki temu pracownikom łatwiej jest przekonać się do produktu, no i szybciej też są w stanie zbudować jakiś emerytalny kapitał po kilkunastu czy kilkudziesięciu latach.
A to oznacza, że ta emerytura z ZUS, ona będzie po prostu niewystarczająca czy bardzo niska?
Patrząc na to, jak wyglądają dane OECD, stopa zastąpienia obecnych dwudziestolatków, którzy w roku 2016 weszli na rynek pracy, kształtuje się na poziomie około 25-30%. Co to oznacza? Oznacza to, że w momencie, kiedy będziemy przechodzili na emeryturę, nasze dochody może spadną do 1/3 tego, co do tej pory otrzymywaliśmy od pracodawcy, więc siłą rzeczy musimy w jakiś sposób sami w trakcie naszej aktywności zawodowej oszczędzać po to, aby ten spadek jakości życia w momencie, kiedy przechodzimy na emeryturę, nie był aż tak odczuwalny.
A przejdźmy już do samej konstrukcji produktów. Te PPK to dosyć homogeniczny produkt, w tym sensie, że został precyzyjnie przepisami uregulowany. Czy te firmy zarządzające tymi PPK, one się jakoś wyróżnią między sobą?
Tak, PPK to dość homogeniczny produkt, w którym ściśle ustawodawca określił limity pomiędzy częścią akcyjną a częścią dłużną.
W ramach tych limitów jednak będą się poruszały instytucje finansowe, które już będą same dobierały czy to akcje, czy to obligacje do portfela, więc myślę, że w dłuższym terminie pojawią się istotne różnice w zakresie wyników funduszy cyklu życia, chociażby właśnie ze względu na to, jaką część poszczególnych limitów będą wykorzystywali zarządzający, jaką częścią będą wychodzili na rynki zagraniczne, które mogą mieć w pewnych okresach istotny wpływ na stopę zwrotu z takiego funduszu.
Czyli mogą te stopy zwrotu się różnić między różnymi PPK.
Mogą i na pewno będą się różniły. Mimo tych limitów, które zostały wprowadzone w ustawie, w dłuższym czasie myślę, że te limity będą, że te wyniki będą naprawdę istotnie się różniły.
A na co zwrócić uwagę w takim razie przy wyborze tej instytucji zarządzającej PPK?
Myślę, że kryteriów jest bardzo wiele. Na pewno należy popatrzeć na doświadczenie firmy w zarządzaniu właśnie takimi produktami jak fundusze cyklu życia. Warto jest spojrzeć na doświadczenie instytucji finansowej we współpracy z firmami, ponieważ pracownicze plany kapitałowe to programy, to produkty, które będą dotykały pracodawców, jak i pracowników. Instytucja finansowa musi, w mojej opinii, mieć doświadczenie w dostarczaniu produktów i usług dla właśnie pracodawców. I mam tutaj na myśli różnego rodzaju rozwiązania informatyczne, ale też instytucja finansowa musi potrafić współpracować z pracownikami, z tym ostatecznym użytkownikiem programu, jakim będą pracownicy. I tutaj mam na myśli wszelkiego rodzaju rozwiązania informatyczne dedykowane właśnie pracownikom, takie jak serwisy internetowe, aplikacje mobilne, czyli coś, co pozwala pracownikowi na co dzień móc sprawdzać, co się dzieje w jego PPK, jak wyglądają wyniki, czy też mógłby składać sobie właśnie przez tego typu aplikacje różnego rodzaju zlecenia, które będą trafiały bezpośrednio do instytucji finansowej.
Mirku, ty się zajmujesz między innymi sprzedażą właśnie PPK. Powiedz, jak to wygląda z wdrażaniem, z gotowością firm na to? No bo ustawa zaczyna obowiązywać od 1 lipca tak naprawdę i czy firmy już są gotowe, żeby podpisywać te umowy, czy jednak czekają z tym cały czas na późniejsze terminy?
No tutaj sytuacja naprawdę wygląda bardzo różnie. Są firmy, które od momentu podpisania ustawy przez prezydenta przygotowują się do uruchomienia PPK. Są to najczęściej duże korporacje, w których samo Dostosowanie procesów do funkcjonowania PPK będzie długim, czy też jest długim, długim, długim procesem. Więc wiele firm jest tak naprawdę już w tym momencie na etapie wyboru ostatecznego dostawcy instytucji finansowej, która wpisze się idealnie w zapotrzebowanie takiej firmy. Z drugiej strony obserwuję wiele firm, które kompletnie do PPK są nieprzygotowane, które dopiero po spotkaniach, czy to z nami, czy z innymi instytucjami finansowymi oferującymi PPK, uświadamiają sobie, jak dużo pracy wewnątrz organizacji trzeba będzie włożyć, żeby takie pracownicze plany kapitałowe uruchomić, bo to nie będzie tylko i wyłącznie podpisanie umowy o prowadzenie i o zarządzanie, to będzie dostosowanie wielu procesów po stronie HR-ów, po stronie kadr, płac, pojawiają się na pracodawcach nowe obowiązki, które pracodawcy będą musieli wykonywać, więc cały ten proces uruchomienia PPK może zająć firmom około 2-3 miesięcy, więc firmy, które startują teraz, tak naprawdę tego czasu mają coraz mniej.
Bo tą datą graniczną dla firm zatrudniających 250 pracowników lub więcej jest jaki dokładnie dzień?
To jest 25 października, to jest moment, kiedy najpóźniej firma musi podpisać umowę o zarządzanie. Z kolei 12 listopada bieżącego roku to jest najpóźniejszy termin, kiedy pracodawca powinien przekazać listę pracowników instytucji finansowej, czyli de facto podpisać umowę o prowadzenie PPK w imieniu swoich pracowników.
Powiedzieliśmy trochę o PPK z perspektywy firm, a teraz powiedzmy bardziej z punktu widzenia pracowników. No ile można zarobić na tych PPK, ile stracić?
Uważam, że to nie jest do końca właściwie postawione pytanie, dlatego że trudno jest w tym momencie prognozować przyszłe stopy zwrotu. Czy one będą dodatnie, czy będą ujemne, to będzie przecież zależało od wielu czynników makroekonomicznych, od tego, jak będzie się kształtował rynek. Więc ja to pytanie raczej przeformatowałbym i zapytałbym, czy PPK jest czymś, w co warto inwestować, czemu warto zaufać. Bo na pewno mogą się pojawić okresy do koniunktury, które spowodują, że stopa zwrotu z takiego PPK nie będzie tak atrakcyjna, jak będą oczekiwali uczestnicy. Wszystko będzie zależało od momentu wejścia do PPK, od wyboru subfunduszu, w jakim uczestnik będzie inwestował. Oczywiście założeniem jest inwestowanie wraz z upływem czasu w coraz bezpieczniejszy sposób, ale nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy któryś z pracowników nie będzie chciał cały czas być w funduszach o wysokim udziale akcji, co w pewnych niekorzystnych sytuacjach może okazać się dla niego niekorzystne. Więc ile można zarobić, ile można stracić,
No w takim razie zapytam, czy opłaca się do tego programu przystąpić, no bo jak wiem, on nie jest obowiązkowy.
Oczywiście, że tak. Tutaj należy popatrzeć na to z perspektywy tego, że angażując tak naprawdę bardzo niewielki ułamek swojego wynagrodzenia, ponieważ składka pracownika wynosi 2% brutto, które jest potrącone z wynagrodzenia netto, więc de facto wpływając niejako na to, co dostajemy tu i teraz na rachunek bankowy, to jednak praktycznie drugie tyle dokłada pracodawca. 1,5%, które jest ekstra pieniędzmi płaconymi przez pracodawcę. Jeśli do tego doliczymy wpłatę powitalną oraz dopłaty roczne ze strony rządowej, to tak naprawdę to się już robią całkiem istotne pieniądze w długim, długim okresie.
Czyli to są takie pieniądze, które tam na tego pracownika czekają i no błędem byłoby po nie nie sięgnąć, tak? Można tak powiedzieć.
Myślę, że tak. To jest bardzo dobre. Błędem byłoby po nie nie sięgać, jeśli możemy skorzystać z dofinansowania ze strony państwa, jeśli możemy skorzystać z dofinansowania ze strony pracodawcy, to dlaczego z tego nie korzystać? To jest dokładnie tak samo jak z każdym innym benefitem. Bardzo mało osób w firmach decyduje się na niekorzystanie z benefitów, które firmy swoim pracownikom oferują. Myślę, że w przypadku PPK do tego należy dokładnie podchodzić w ten sam sposób.
A skąd możemy wiedzieć, że PPK nie podzielą losu OFE?
To jest całkowicie inny produkt, jest całkowicie inaczej skonstruowana ustawa, to są całkowicie inne pieniądze. Jak pamiętasz, do OFE trafiały środki, które przekazywał ZUS, czyli nasze składki ZUS-owskie, czyli nasz podatek. Czyli możemy powiedzieć, że tak naprawdę nie były to nasze pieniądze. Zresztą Trybunał Konstytucyjny w swoim orzeczeniu jasno stwierdził, że to były środki publiczne. Więc to jest ta pierwsza różnica. PPK jest prywatnym programem. Firmy inwestują swoje prywatne pieniądze, wpłacając je do PPK i pracownicy też przekazują do PPK swoje prywatne pieniądze. Więc mamy tutaj całkiem inny stosunek własności, jeśli chodzi o te środki zgromadzone w pracowniczych planach kapitałowych. Ponadto warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Pracownicze plany kapitałowe podkreślają prawo własności do środków zgromadzonych w PPK na kilka sposobów. Jednym z nich jest możliwość dokonywania zwrotów z PPK w dowolnym momencie, czyli pracownik może w dowolnym momencie po pieniądze z PPK sięgnąć. Oczywiście poniesie wtedy określone koszty związane z podatkiem czy z potrąceniami ZUS-owymi, ale ma taką możliwość, czego nie było w OFE. Drugą rzeczą jest fakt, że pracownicy mogą wypłacić do 25% środków zgromadzonych w PPK na pokrycie kosztów leczenia W przypadku, kiedy pracownik, jego współmałżonek lub dziecko zapadną na ciężką chorobę i to jest gwarantowane ustawowo. Czyli też sytuacja taka, w której w OFE nie było. No i trzecia rzecz, PPK możemy potraktować jako miejsce, z którego pożyczamy środki na pokrycie wkładu własnego. Oczywiście tutaj jest warunek, który mówi, iż osobą pożyczającą środki na pokrycie wkładu własnego z PPK nie może być osoba starsza niż 45-latek, jednak zawsze taka możliwość istnieje, więc mamy wiele elementów, które wskazują na to, że to jest całkowicie prywatny program. Stąd też ja kompletnie nie obawiam się, że podzieli on los OFE. Myślę, że gdyby pojawiły się takie zakusy i pierwsza informacja, <clears throat> która wyszłaby <clears throat> do społeczeństwa, że rząd planuje coś zmienić w pracowniczych planach kapitałowych, spowodowałoby, że ludzie automatycznie z miejsca dokonywaliby zwrotów środków z PPK.
Powiedzieliśmy o PPK z punktu widzenia firm, organizacji, instytucji. Powiedzieliśmy o punkcie widzenia pracowników, a teraz o punkt widzenia pracowników działów HR, działów kadrowych zapytam Mirka Chwazika. Z jakimi trudnościami mogą się spotkać pracownicy HR w związku z wprowadzaniem PPK u siebie w firmach?
Mhm. Słuchaj, nie nazwałbym tego trudnościami. Absolutnie są to jakieś nowe wyzwania. Rzeczywiście sytuacja na rynku jest dynamiczna i kompletnie się zmieniła w stosunku do ostatnich lat, jeśli chodzi o programy emerytalne, no bo tutaj mówimy o tym obszarze. Wyzwania będą i to będą wyzwania czysto administracyjne. Trzeba będzie się do tego dostosować. Kadry, instytucje finansowe, pracownicy, ale przede wszystkim właśnie HR, te kadry. Mam wrażenie, że jeśli ten kurz opadnie, kurz prawny, kurz finansowy, tak naprawdę zostaniemy w tym obszarze najistotniejszym, czyli tej praktyki codziennej, rynkowej. Czyli jeśli chodzi o same kadry i ich obowiązki, bo tutaj mówimy o obligatoryjnych właśnie obszarach dedykowanych bezpośrednio dla nich, cała administracja, czyli przyjmowanie zleceń, przyjmowanie dyspozycji, wyliczanie ewentualnych składek, które koniecznie trzeba będzie odprowadzać, jak i samo wylistowywanie pracowników, którzy powinni brać udział w ogóle w obszarze pracowniczych planów kapitałowych. To są najistotniejsze kwestie i pewnie za chwileczkę przejdziemy do obszaru, w jaki sposób my jesteśmy do tego przygotowani, aby ich absolutnie odciążyć z tego.
No właśnie, czy to jest coś, co oni sami będą musieli robić od A do Z, czy dostaną jakieś narzędzia od nas, generalnie od firm zarządzających PPK, żeby mieć tej nowej pracy dodatkowej jak najmniej?
Wiesz co, no myślę, że rynek tutaj, biorąc pod uwagę fakt taki, że przez ostatnie kilkanaście miesięcy współpracował w olbrzymiej grupie projektowej, chyba to była największa grupa projektowa taka skupiająca się na samej praktyce funkcjonowania programu wdrażanego aktualnie przez nasz rząd. Myślę, że rynek tutaj nie zaskoczy, klientów jakoś specjalnie w tym zakresie, ale absolutnie przewagi konkurencyjne niektórych z firm, tak jak naszej, na pewno będą widoczne. Czy to po kilku tygodniach, czy po kilku miesiącach. My absolutnie nie zostawiamy tutaj kadr, nie zostawiamy pracodawców samych sobie, tylko absolutnie ich odciążymy tutaj wszelkiej kwestii administracyjnej, dedykując odpowiednie instrumenty do tego.
Jakie to instrumenty?
Skupiliśmy się przede wszystkim na stworzeniu trzech modułów i to są moduły elektroniczne. Nazwijmy je portalami. Tak jak większość pewnie instytucji finansowych będzie to robić. Czyli tak, dedykujemy portal pracodawcy bezpośrednio dedykowany już kadrom danej firmy, gdzie funkcjonuje pełna elektronika, jeśli chodzi o przesyłanie zleceń, przesyłanie wniosków, generowanie raportów na potrzeby własne, przesyłanie składek, listy składek. I to będzie najistotniejsza kwestia. Absolutnie będziemy tutaj współpracować z departamentami sprzedaży dedykowanymi po naszej stronie, aby płynnie wdrożyć ten portal u zainteresowanych klientów. I to jest jeden moduł. Drugi moduł jest dedykowany już bezpośrednio pracownikowi. Również mając na uwadze to, aby odciążyć znowu kadry, odciążyć HR od obowiązku przyjmowania zleceń, przyjmowania dyspozycji, których naprawdę może być z biegiem czasu bardzo dużo. Czyli dedykujemy NNTFI 24, specjalny obszar w NNTFI 24 poświęcony wyłącznie PPK, gdzie taki typowy pracownik, typowy klient, dla nas to będzie przecież klient, będzie miał możliwość składania szeregu różnych zleceń. Niekoniecznie pracodawca o tych zleceniach musi wiedzieć, co więcej, on o niektórych nie powinien wiedzieć zgodnie z wymogami ustawy. No i trzeci w ogóle moduł, który też stworzyliśmy i to jest chyba nowość na rynku, nazywamy go kioskiem. Nazywamy go kioskiem i to będzie dedykowane miejsce u niektórych pracodawców, w przypadku których niekoniecznie pracownicy chcieliby posługiwać się NNTFI 24, to będzie dedykowane miejsce, gdzie będą mogli składać też szereg różnych zleceń, dyspozycji w praktyce, po prostu definiując te zlecenia do komputera w dedykowanym miejscu danego pracodawcy. Niekoniecznie pracodawca też musi akceptować te zlecenia.
Wygląda więc na to, że PPK są rzeczywiście sporym wyzwaniem, ale widzę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego, żeby temu wyzwaniu stawić czoła. Dziękuję za rozmowę i do usłyszenia mniej więcej za miesiąc w kolejnym odcinku Finansów po godzinach.